Witam Państwa serdecznie na spotkaniu organizacyjnym dla rodziców dzieci z rocznika dwa tysiące jeden i młodsi sekcji piłki nożnej w klubie Karol Wadowice. Prowadził to spotkanie będę ja, Karol Habrzyk. Jestem w tej, tym klubie prezesem, trenerem oraz kierownikiem sekcji piłki nożnej. Na wstępie chciałem bardzo podziękować za zaufanie i powierzenie nam Państwa dzieci. Ich rozwój i dobro leży nam bardzo na sercu, dlatego bardzo ważne jest dla nas podzielenie się z Państwem ważnymi informacjami związanymi z treningami i rozwojem małych piłkarzy. Przez ostatnie trzy tygodnie odbywały się treningi naborowe. Podczas tych treningów obserwowaliśmy poziom zaawansowania Państwa dzieci. W zeszłym tygodniu spotkaliśmy się z trenerami, przeanalizowaliśmy sytuację i podzieliliśmy dzieci tak, by były w odpowiedniej grupie wiekowej, by był odpowiedni poziom zaawansowania ich sprawności pod względem piłki nożnej. Staraliśmy się także brać pod uwagę miejsce zamieszkania, na ile to było możliwe. No, mieliśmy trochę ograniczeń spowodowanych dostępnością sal gimnastycznych. Wydawałoby się, że ich w Wadowicach jest dużo, jednak jak widać brakuje. Pełna rozpiska przewinęła się tutaj w filmie lub jeszcze się przewija. Poza tym możecie Państwo także z tym podziałem zapoznać się na stronie internetowej puks karol wadowice kropka p l. Jest ona prowadzona na bieżąco, na bieżąco są wprowadzane zmiany, warto tam zaglądać, można się dużo rzeczy ciekawych także dowiedzieć. Przechodzimy do kolejnego zagadnienia. Proszę Państwa, mistrz. Naszym zadaniem, celem jest kształtowanie mistrza, ale przede wszystkim mistrza życia. Pomagają nam w tym wprowadzone w ubiegłym roku cztery wartości. Wartości zaczerpnięte z nauczań Jana Pawła drugiego. Wartościami tymi są, od najwyższej jest to miłość. Pamiętamy słynne jego zdanie: bądźcie mocni mocą miłości. Drugą taką wartością jest dążenie do doskonałości, trzecią jakość i czwartą, bardzo ważną, bo wszystkie te cztery wartości są ważne, radość. Poprzez te cztery wartości chcemy kształtować mistrzów życia. Bo wiemy, że o ile nie każdy z tych wszystkich chłopców, dziewczynek, którzy, którzy startują u nas i trenują, zostaną świetnymi piłkarzami, to wiemy, że każda z tych osób będzie funkcjonowała w społeczeństwie ludzi. I przede wszystkim dlatego priorytetem naszym jest kształtowanie osobowości.
Drugim celem jest kształtowanie mistrza piłki nożnej. Dopiero drugim. Proszę Państwa, jak to chcemy osiągać? Pomaga nam w tym od tego roku wprowadzony program szkoleniowy Ajaxu Amsterdam. Jak wiemy, Ajax Amsterdam jest to szkoła topowa, jeżeli chodzi o szkolenie zawodników w Europie czy nawet na świecie. Pomagają nam w tym y, trenerzy, którzy brali nauki w takich firmach, szkołach jak F C Barcelona, F C Porto, P S V, Chelsea, Tottenham. Nasi trenerzy właśnie byli na stażach w tych klubach. Proszę Państwa, kolejnym zagadnieniem jest hasło dziesięć tysięcy godzin. Dokładnie tyle potrzeba, żeby zostać mistrzem. To jest wspólny mianownik wszystkich najlepszych piłkarzy. Tutaj przedstawiam panu, Państwu dwóch zawodników znanych. Ronaldo i Messi. Stali się sławni w momencie, kiedy na ich koncie pracy pojawiło się dziesięć tysięcy godzin spędzonych na treningach, na grach w piłkę nożną. dziesięć tysięcy godzin z piłką przy nodze. Na początku oczywiście mieli jakieś tam predyspozycje sprawnościowe, to nie ulega wątpliwości. Ale w, także w nich wrodzi-, zrodziła się pasja i ta pasja spowodowała to, że oni poświęcali dużo czasu na pracę, pracę, jeszcze raz pracę. Bo nikt talentem się nie urodzi. Te wszystkie różnice, które Państwo zauważacie na treningach między Państwa, między wszystkimi dziećmi, które tutaj trenują w klubie, one przede wszystkim wynikają z tego, że jedna osoba spędziła więcej czasu na treningach, więcej czasu na zabawie z piłką nożną, a druga osoba spędziła mniej czasu. To jest podstawowa różnica, dlaczego oni prezentują inny poziom na treningu, poruszając się z piłką. To dziesięć tysięcy godzin to nie tylko treningi, bo przeanalizowaliśmy dokładnie, ile zawodnik może spędzić na treningach, wziąwszy pod uwagę, że zacznie trenować w okolicach wieku sześciu lat do dziewiętnastego roku życia, kiedy to jest szkolenie młodzieżowe cały czas. Kiedy na początku te treningi są dwa razy w tygodniu, później w okresie młodzika wchodzą już trzy razy w tygodniu plus mecz, później w okolicach trampkarza cztery razy w tygodniu, gdy w końcu w okolicach juniora jest to już około dziesięć godzin w tygodniu plus mecz. Z naszych obliczeń wynika, że w okresie od szóstego roku życia do dziewiętnastego roku życia jest to zaledwie trzy i pół tysiąca godzin spędzonych na trenowaniu w piłkę nożną. Także proszę Państwa, jeżeli ktokolwiek chce zostać piłkarzem, jeżeli ktokolwiek z Państwa chce, by jego dziecko zostało, spełniło swoje marzenia i zostało piłkarzem, to czas na treningach to jest zdecydowanie za mało. To jest tylko jedna trzecia czasu potrzebna do osiągnięcia sukcesu, do tego, by ktoś został naprawdę bardzo dobrym albo rewelacyjnym zawodnikiem. Co zrobić? Jak zapełnić pozostałe sześć i pół tysiąca godzin? Proszę Państwa, to nie jest nic innego jak tylko i wyłącznie gra z tatą w piłkę nożną, gra z bratem w piłkę nożną, gra z przyjaciółmi w parku, gra z przyjaciółmi na boisku. W każdej wolnej chwili, kiedy jest na to, kiedy jest czas, kiedy, bo jest czas na naukę, jest czas na zabawę. I jeżeli ten czas na zabawę właśnie będzie wypełniony zabawą z piłką nożną, uzbiera się to dziesięć tysięcy godzin i efekt Państwa zaskoczy.